Są tacy ludzie, dla których dobro, pomaganie to nie są tylko puste słowa. No i proszę, taki człowiek właśnie ze mną. Mariusz Kałamaga, cześć.
Jezus, bardzo mi miło, ale rzeczywiście staram się, aby to nie były czcze słowa z twoich ust.
No wiesz, ty jesteś raczej skromnym człowiekiem, może nie każdy może sobie z tego zdawać sprawę, ale tak jest. Więc pewnie się tam nie chwalisz bardzo często, ale dla ciebie, tak jak powiedziałam, pomaganie to nie tylko te frazesy, to nie tylko gadanie i mówienie o tym, ale ty faktycznie działasz.
No mamy taki obowiązek, nie ukrywajmy się, jeśli tym bardziej gdzieś tam udało ci się stworzyć sytuację, że tą twarz masz rozpoznawalną, może niektórzy cię lubią, może twoje zdanie czy też zachowanie zwróci ich uwagę, to wydaje mi się, że to jest po prostu, no jak wspomniałem, obowiązek, więc angażuję się w różne inicjatywy. Jedną z nich jest właśnie świetna akcja, jaką jest Bieg po Nowe Życie.
No właśnie, Bieg po Nowe Życie, tadam, też bym tak powiedziała, mój drogi, Bieg po Nowe Życie, z którym ty jesteś, pamiętasz od kiedy?
Ojeju, nie wiem, ale długo chyba. Może, no na pewno nie od początku, natomiast staram się regularnie odkąd... Chciałbym policzyć, a ja mam problemy z datami w ogóle z takimi rzeczami. Natomiast lubię, bywam, staram się być zarówno w Wiśle, jak i w Warszawie. W tej Warszawie trochę ciężej, ale no tam angażuję się.
Wiesz co, mnie bieg kojarzy się z tym, że tam jest zawsze dużo ludzi, że wszyscy się znają, a nawet jeśli się nie znają, to bardzo szybko, wiesz, te przyjaźnie potrafią się nawiązać.
Tak, bo to właśnie nie ukrywajmy, powiedzmy szczerze Państwu, oprócz tego, że wszyscy tam się angażujemy, biegamy, uświadamiamy, staramy się gdzieś tam nabić największe jakieś tam zasięgi na social mediach, stąd też wykorzystywanie osób medialnych, czy też sportowców, no wiele, wielu ciekawych osób, no to potem no robimy sobie takie małe po prostu <laughs> fondue, no i siedzimy i rozmawiamy, ale robimy to z lekarzami, robimy to z przeszczepkami tak zwanymi i jest fantastyczna, cudowna atmosfera i każdy może poznać swoje środowisko, to czym się pała na co dzień. To jest bardzo miłe, wymienianie się tymi doświadczeniami.
Wiesz co, tak sobie myślę, że w ogóle cała ta idea jest po prostu wprost niesamowita, bo o tym się wcześniej nie mówiło, tak? Dobrze wiemy, jaka jest sytuacja. Wiele osób dopiero przez to, że bieg się pojawił, że takie wydarzenie się pojawiło, dowiedziało się, na czym polegają przeszczepy, że można oddawać organy, że wiesz, że coś takiego jest.
Ja nie znam teraz dokładnych liczb, ale gdy byliśmy w Warszawie ostatnio, to Arkadiusz, który jest, że tak powiem, sprawcą głównym tego wydarzenia, podawał je i one były naprawdę ogromne.
Mhm.
One były bardzo duże. Powstała karta dawcy, którą zresztą mam w swoim portfelu i noszę.
A powiedz mi, czy jest coś takiego, że trudno czy łatwo namawia się te znane, popularne osoby do tego, żeby wzięły udział w akcji?
Nie wiem, to by trzeba zapytać pana Arka. Natomiast
Ale jak rozmawiasz ze swoimi znajomymi, wiesz, coraz więcej osób się pojawia podczas biegu.
no tak, gdzieś tam robimy tak zwane domino, pocztę pantoflową, że dzieje się fajna akcja. Nie, większość z nas tak naprawdę ogranicza tylko i wyłącznie jakiś termin, jakiś to, że nie pozwala nam na to czas, żeby akurat przyjechać, bo mamy swoje obowiązki i inne prace, więc myślę, że to jest jedyna przeszkoda w wielu akcjach charytatywnych, które się dzieją, w których często nie możemy uczestniczyć.
W tym roku przeszkoda jest wiadoma, <laughs> dlaczego nie mogliśmy się spotkać. Niestety, ale z drugiej strony fajnie, że możemy online spotykać się wszyscy, że możesz ty być jak co roku.
Ojeju, to jest... Jak co roku i mam nadzieję, że już niebawem, może we wrześniu się uda, chociaż pewnie wątpię już. Czy ty już wiesz?
Ach, liczymy na to. Nie, no nie, nie wiem, ale liczę na to bardzo, że nam się uda i będziemy mogli się ściskać, będziemy mogli się tulić, będziemy mogli się cieszyć, bo to właśnie jest bieg po nowe życie.
Ty już wiesz? Nie? A, ale byłoby super.
Mariusz Kałamaga, dzięki!
Dziękuję, Nina. Pozdrawiam tam wszystkich, którzy są na miejscu w Wiśle. Siemanolo.